Jezusowa Kardiologia. Zaprasza ks. Tomasz Podlewski.
Dzisiaj widzimy, kochani, w Ewangelii Markowej, że Piotrowa teściowa leży w gorączce. I mamy tutaj takie trzy kategorie bohaterów w tej Ewangelii dziś, w tej scenie, w tym motywie. Jest ta bidusia chora, co leży. Przychodzi potem zięć z bratem i jego przyjaciele. I przychodzi Jezus. Chora, bliscy i Jezus. Przepiękna triada. Ja cierpiący, moi bliscy i Bóg. Zacznijmy najpierw od tego ostatniego, czyli zawsze pierwszego, od Boga. Co robi Jezus tej teściowej dzisiaj? Uzdrawia ją z gorączki. Jezu nasz kochany, ile Ty uzdrawiasz jednocześnie we mnie, kiedy ja mam gorączkę. Kochani, Jezus po mistrzowsku dzisiaj uzdrawia w sercu teściowej Piotra to, co jest najważniejsze, to, co najbardziej potrzebne jej do życia. Wcale nie chodzi tylko o gorączkę. Zobaczmy więc, co robi Jezus. Wejdźmy w tajemnicę Jego czynów, bo Jezus uczy nas wszystkim, co robi i wszystkim, co mówi, i każdym gestem, i każdą czynnością. Czytamy, że jak ta teściowa leżała w gorączce i że jak ci przyjaciele jej i zięć przyszli, to Jezus wszedł i coś konkretnego zrobił. Teraz mogę się wczuć w tę sytuację, jakie są moje gorączki. No bo ta teściowa leży w łóżku, czyli ta gorączka była sroga. Przecież nieraz to i z gorączką do pracy idziesz, nieraz to i z gorączką mszę się odprawia, no ale ta gorączka była tak wielka, że ją unieruchomiło. I jeżeli potem przyszli do niej do domu, to znaczy, że wcześniej była tam sama. Czyli moją gorączką może być moje unieruchomienie, uniesamodzielnienie. Ja jak gorączki mogę doświadczać osamotnienia, niesamodzielności w jakimś temacie. A może dzisiaj jestem tą teściową, bo się o coś gorączkuję, bo coś mnie pali. Grzech może być jak gorączka. Niechęć do życia może być jak gorączka. Brak sensu może być jak gorączka. Brak nadziei może być gorączką. I w to wchodzi Jezus. I co On robi? Czytamy, że Jezus podszedł, chwycił i podniósł. Jezus dzisiaj podchodzi do osoby w gorączce, do mnie i do ciebie, do jakiejś słabości, do jakiegoś cierpienia. Ty sama i sam wiesz najlepiej, jak dzisiaj przeżywasz swoje cierpienie, co dzisiaj ciebie najbardziej pali. Ty to rozumiesz najpełniej. I teraz Jezus do ciebie podchodzi i co robi? Jak podchodzisz, Jezu, do moich chorób, do moich gorączek?
Jezus dotyka i podnosi. Przepiękne słowo. Jezus najpierw tę teściową chwycił, dotknął. Wiesz, jakiego słowa użył tutaj Marek? Jakiego czasownika? Wiesz, co Jezus robi z tą teściową, zanim ją uzdrowi? On ją chwyta w bardzo specyficzny sposób. W Ewangeliach w dwóch scenach widzimy to samo słowo. Pierwsza. Pamiętasz Talita kum? Dziewczynko, wstań. Tak Jezus chwyta. W tej Ewangelii robi to samo. Chwyta, dając życie. I u Mateusza czytamy, że jak Jezus po zmartwychwstaniu ukazał się niewiastom, to one padły na twarz, chwyciły go za stopy i oddały mu pokłon. To jest ten chwyt. Czyli Jezus podchodzi do mojej słabości jak do zmarłego dziecka, dając życie, a jednocześnie ze czcią Wielkiego Czwartku, kiedy stopy myje apostołom, ze czcią kobiet, które padają na twarz. Tak się Jezus zbliża do twojej słabości. Tak chce ciebie chwycić, w taki sposób chce dotknąć miejsc, które cię dzisiaj bolą. Jak chorą, jak zmarłą dziewczynkę i jednocześnie oddając cześć tobie, człowieku, bo za ciebie jednego znowu by umarł, bo tak jesteś dla niego drogi w tym położeniu, w którym się znajdujesz. To jest Jezusa chwyt, nie marketingowy chwyt, czuły i ludzki chwyt. I później Jezus robi drugą rzecz. Podniósł ją. Egeiren podniósł. I tutaj w tym czynie podniesienia widzimy trzy rzeczy. Mateusz pisze, że Jezus mówi tak do faryzeuszów. Kto z was, jeżeli owca mu wpadnie do studni, to jej nie uratuje? Egeiren, nie wyjmie ze studni. U Jana czytamy, że przyszedł także wskrzeszony Łazarz, ten, którego Jezus wskrzesił, podniósł. Ten sam czasownik. I później Jezus, oburzając się na faryzeuszów, którzy myśleli, że są lepsi, bo zamiast się stawać lepszymi ludźmi, woleli być lepsi od innych. Dzień dobry, moja i twoja choroba. To Jezus mówi do nich, ludzie drodzy, Bóg może nawet z kamieni wzbudzić dzieci Abrahamowi. Dosłownie egeiren, podnieść, z kamienia zrodzić dziecko. To jest wszechmoc Boża i tam jest egeiren, że Bóg może z kamienia podnieść dziecko. Kamień zamienić w dziecko, serce kamienne uczynić dziecięcym. To jest Jezusowy czyn podniesienia dzisiaj teściowej.
Jezus się zbliża, dotyka, wskrzeszając, dotyka ze czcią, jakby padając do stóp osoby chorej i podnosi, jakby wyciągał owce z opresji, podnosi, czyli wskrzesza i podnosi, czyli z kamienia robi coś żywego. To dzisiaj Jezus robi z gorączką teściowej, z gorączką moją i twoją, a ty wiesz, jaką masz gorączkę najbardziej. I widzimy, kochani, najpiękniejszy szczegół tej Ewangelii dla mnie osobiście, że ta teściowa, czytamy, kiedy ją opuściła gorączka w tak sposób uzdrowiona, dopiero wtedy wstaje i usługuje bliskim, usługuje ludziom dokoła. Zaczyna im służyć dopiero wtedy, gdy doświadczyła tego wszystkiego. I gdzie my tu widzimy uzdrowienie, kochani? Co jej Jezus tak naprawdę uzdrowił? Jezus, zanim teściowa zacznie służyć bliźnim, chce uzdrowić tę triadę, te trzy sfery, o których powiedzieliśmy na początku. Ona, bliscy, Bóg. Te trzy relacje, tak niezbędne do szczęśliwego życia, jak świętej, zaginionej pamięci ksiądz Grzywocz mówi, że do szczęśliwego, spełnionego życia człowiek jak powietrza potrzebuje pięknej, dojrzałej więzi, relacji głębokiej z sobą, z bliźnim i z Bogiem i miłości do siebie, bliźniego i do Boga. I Jezus dzisiaj, zanim pozwoli tej teściowej służyć bliźnim, to chce ją w tych trzech sferach czegoś nauczyć i te trzy sfery uzdrowić. W jaki sposób? Popatrz najpierw. Uzdrawia jej miłość do siebie samej, bo ona leży samotna i chora, a Jezus do niej przychodzi. To znaczy, jakby chciał jej pokazać, ty jesteś ważna, nawet jak nie jesteś potrzebna. Ja ciebie kocham, nawet gdy nic nie dajesz. To jest nasza bieda. My ciągle chcemy być potrzebni i ciągle służyć bliźnim i służyć bliskim, upatrując w tym zbawienia. Można komuś służyć nie z miłości do niego, tylko z miłości do siebie, bo chce się dowartościować, jawić jako ten dobry, nakarmić się wdzięcznością człowieka. Może być pomoc zniewalająca. Można ludziom tak pomagać, że się ich zniewala. Można ludzi zalać miłością, uwiesić się ich biedy jak źródła dowartościowania. A Jezus jej pokazuje, teściowa, ja cię kocham nawet jak leżysz. Tu nie jeden zięć obecny by pewnie powiedział, ja to teściową najbardziej kocham jak chora. Ale nie o to idzie. Jezus pokazuje bardzo głęboką prawdę, że ty zasługujesz na Jego bliskość nawet jak jesteś unieruchomiony, nawet jak ci nogi podcięło. I tu, kochani, muszę zacytować przecudny, przecudny Psalm 41.
Jak myślisz, co Bóg Wszechmogący robi z człowiekiem chorym? No Wszechmocny to uzdrawia. Czytamy w Ewangelii, że Jezus wszystkich chorych pouzdrawiał. A wiesz, co mówi Psalm 41? Że ten wszechmocny Bóg nie zawsze jest lekarzem. W Psalmie 41 czytamy, że chorego człowieka Bóg wspomoże na łożu boleści i w czasie choroby uzdrowi, w czasie choroby poprawi mu poduszkę. Poprawi mu posłanie, dosłownie poprawi mu poduszkę. Taki jest Bóg. Nie zawsze jest lekarzem. Bóg pielęgniarka, który przychodzi do twojej choroby i nie pogania, nie przyspiesza uzdrowienia. Mówi, że cię kocha nawet jak leżysz, nawet jak doświadczasz trawienia jakąś słabością, jakimś grzechem. Bóg, który poprawia ci poduszkę i mówi: córciu, możesz sobie pochorować, synu, poleż sobie, bo paradoksalnie, gdy coś w tobie choruje, to coś innego się zatrzymuje. Cierpisz dzisiaj na gorączkę, ale leżąc przynajmniej nogi ci odpoczywają. Ja chcę ciebie jakoś zatrzymać, żeby ci pokazać, że ja umiem czule kochać, a nie rozliczam cię tylko z zasług i tego, jak biegasz. Każda z nas i każdy z nas tu obecnych wierzę, że tak jest, ma takie doświadczenie, że jak był maluchem, leżał chory, to ta mama to kakałko przyniosła do łóżka i miziu, miziu po policzku. Jakże to inaczej wtedy smakuje, jakie czułe więzi się wtedy rodzą. Po to jest moja gorączka w życiu, dopuszczona czasem przez Boga, żebym siebie zaczął kochać. Żebym się nie mierzył tylko miarą zewnętrznych czynów. Żebym nie myślał, że grzech mnie określa, że grzech mówi pełną prawdę o mnie. Nie. Nawet jak leżę, Jezus widzi we mnie osobę wartościową, żeby podejść, przytulić, poprawić posłanie, dotknąć czule. Nie wiem, w jakiej gorączce dzisiaj leżysz, ale wiedz, że nic ona między tobą a Bogiem nie zmieniła na gorsze. Nie odwołała Jezusa miłości do ciebie i tak samo należy się tobie Bóg, jak wtedy, gdy pierwsze medale zdobywasz. Druga rzecz, relacja z bliskimi. Czego ta gorączka nauczyła teściową Piotra? Co w niej uzdrowiła? Zaczęła dopuszczać bliskich do swojej choroby. No bo teściowa, pewnie tu jest niejedna obecna, gdy zaprasza zięcia do domu, to tylko wtedy, gdy rosołek już na stole, gdy wszystko wysprzątane, a spróbuj butów nie wytrzeć o wycieraczkę. Tu jest idealnie, jeszcze ładna muzyczka w tle. A choinka to niech cały rok najlepiej stoi, bo taka piękna i wystrojona. Chce się pochwalić, chce się pokazać i córce mojej przy okazji pokazać, a może i psztyczka dać. Zobacz, kochanie, tak się robi niedzielny obiad. Dbaj o swojego męża tak, jak ja dbam o swojego. A ta teściowa, nagle korona z głowy. Się okazuje, że wcale tej korony tam nie było. Że można do mnie podejść nawet, jak jestem chora. Że można mnie odwiedzić nawet, jak jestem w kapciach albo w pidżamie.
Że można dopuścić bliskich i przyjaciół do swoich poranionych pleców. Tak może być w życiu. Ta gorączka uzdrawia nie tylko teściowej miłość do siebie, ale uzdrawia także jej relacje międzyludzkie. Bo zaczynam widzieć, że ja też potrzebuję człowieka. Że samodzielność to nie znaczy samotność. Że Bóg chce mnie dotknąć ręką bliźniego. Że Bóg chce na mnie spojrzeć oczami moich bliskich. Czy ja potrafię dopuścić człowieka w zaufaniu do mojej biedy? Czy jestem tak samowystarczalny, że naprawdę samotny? I ostatnia rzecz. To, o czym powiedzieliśmy przed chwilą. Ta teściowa zaczyna kochać siebie, zaczyna widzieć w bliskich siłę i pomoc i widzi, że Bóg ją kocha czule nawet w chorobie. Jezus paradoksalnie więcej jej uzdrowił w tej gorączce niż po tej gorączce. Bo to doświadczenie cierpienia, które ona przeżyła, uporządkowało jej spojrzenie na siebie, na bliskich i na Boga. I dopiero wtedy, gdy doświadczyła gorączki, trudu, jakiegoś kłopotu, problemu, niesamodzielności, dopiero wtedy Bóg jej pozwala służyć innym ludziom. Czemu? Bo teraz będzie służyć tak, jak On jej usłużył. Bo teraz będzie podchodzić do biednych bez poczucia wyższości. Bo teraz przyjdzie do potrzebującego, nie pouczając, co to nie ona, tylko wiedząc, że raz ty, raz ja. Pamięta, co ten człowiek czuje. Kochani, po to te nasze trudy, po to te nasze choroby. Żeby się ta triada uporządkowała, miłość do siebie, do bliźnich i do Boga, i żebym potrafił innym czule pomagać, pokornie pomagać, dyskretnie pomagać. Żebym służył bez zniewalania, żebym służył bez zalewania miłością. Moje gorączki są po to, żeby Bóg, uzdrawiając te trzy najważniejsze relacje, uzdrowił mój styl pomagania innym ludziom i żebym pomagał innym, kochając siebie. Bo czasem pomagam komuś, łamiąc przykazanie miłości, bo kocham bliźniego swego nad siebie samego, a nie jak siebie samego.